No i teraz sprawdzimy sobie po położeniu dachówki. Na domu jest jedna i druga połowa już zrobiona. Ale to pewnie zobaczycie później, jak to tam działałem. No i teraz muszę się doskrobać do, do tego miejsca, co sprawdzałem. I sprawdzimy, ile to siadło. Teraz bym musiał wcelować ten, ten krzyżyk. No, nie mogę trafić. Kurde, nie trafiłem dokładnie. To jest trzy trzysta pięćdziesiąt dziewięć. trzy trzysta pięćdziesiąt siedem było? Gdzieś muszę tutaj dobrze ustawić. Ruszałem dlatego. trzy trzysta pięćdziesiąt siedem. Jeszcze raz. trzy trzysta pięćdziesiąt sześć. O, teraz jest nie ten. Oj. No to jest. O, bateria. Ale dwa razy zmierzyłem. No raz było jeszcze krzywo postawione. Eee, mieliśmy trzy trzysta pięćdziesiąt siedem, trzy trzysta pięćdziesiąt sześć. No i raz było trzy trzysta pięćdziesiąt dziewięć, ale to jeszcze krzywo było postawione. E, zapisane jest trzy trzysta pięćdziesiąt siedem. Nie wiem, jak to jest zrobione. Nie wiem, czy to możliwe. Ale no wychodzi na to, że nie siadło nic, albo siadło milimetr dwa maksymalnie. Wytłumaczcie mi, jak, jak te wiązary są zrobione, że to w ogóle nie siada na, na odległości e, dziesięciu metrów. Bo na dziesięciu metrach nie, metrach nie są w ogóle podparte. To ni-, nic nie siadło, tak? Nie mam pojęcia. Dobra, krótki materiał. E, no z takim przeskokiem, przeskokiem czasowym, bo to jest różnica pomiędzy pierwszym pomiarem a, a tym drugim pomiarem już po położeniu dachu jakiś miesiąc czasu. No. Także jestem pod wrażeniem, jak to jest, jak, jak, jak te konstrukcje są robione, że to w ogóle nie siada. Trzymajcie się, cześć.